Jestem tego pewna, robię challenge, wyzywam wszystkich streamerów, żeby pokazali i to w aktualnym stanie, nie tak, że posprzątają, będą udawać czyścioszków. Wyzywam wszystkich, że mają pokazać aktualnie, jak wygląda ich pokój poza point of view kamery.
Sto lat, sto lat, urodziny masz sto lat, sto lat.
Flyta, dzięki za dwunasty miesiąc.
Baw się z nami, baw sto lat, sto lat. Cukierkowy świat, lody, balony, hurra!
Ale z tej perspektywy to nie wygląda tak źle pewnie.
Mamy rok.
No. Tam jest Emmet, jak coś to jest Emmet. Ale widzicie, jak idealnie jest odgrodzona linia kamery? Tu, dotąd, dotąd jest kamera, nie? Pierdolnik jest tu. <laughs> No i biurko jeszcze też jest. Znaczy tu bardziej kable są. Tu nic nie ma ciekawego. Za bardzo. Idealnie wyliczone. Calculated jest. Dlategoż też nie wiem, gdzie się podziewa drugie uszko. I bardzo ciężko mi to uszko znaleźć. Rozumiecie?